Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergii Polska. Synergie Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergia Publishing. Synergie Polska to ezoteryka, filozofia wschodu i magia. Zatem jeżeli te sfery Cię interesują, te aspekty, to jesteś we właściwym miejscu. Synergie Polska to wydawnictwo ezoteryczne, w którym kupicie karty tarota, karty anielskie, wyrocznie i książki. Link do sklepu na dole w opisie filmu, tutaj on też się również powinien pojawić. Synergie Polska posiada swoje profile na Instagramie, tam również są karty dnia i na rolkach pokazane są tak zwane w ekspresowym tempie produkty, ale także są tam dla Was przesłania, niespodzianki, zatem myślę warto obserwować. Na TikToku również Synergie Polska posiada swoje konto, tam macie energetykę dnia, pika kart i wiele, wiele innych wartościowych treści, ale tam też widzicie karty w trakcie pracy. Synergia Polska również posiada swoje konto na Facebooku, tam również zapraszam Was do obserwowania. Z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Z prezentacją kolejnego produktu, który Synergia Polska będzie miała w swojej ofercie. Są to karty wyroczni boskiej obfitości. 52 karty z przesłaniami, a zatem tak one się tutaj prezentują. Za chwilkę Wam podłączę podgląd na karty, tak żebyście widzieli, jak to wygląda. I tutaj mamy wyrocznię boskiej obfitości. One się w ten sposób nam prezentują. I teraz tak wielu ludzi dąży do realizacji swoich celów, pracuje nad zaspokojeniem swoich potrzeb i pragnie tak trudnego do zdobycia poczucia bezpieczeństwa. Tosha Silver obiera zupełnie nowe podejście, podarowanie tych desperackich marzeń i obaw finansowych bezpośrednio Bogu, czymkolwiek On dla Ciebie jest. Jest to dalsza część, ale to pozostawię dla tych, którzy ewentualnie by byli zainteresowani. Pudełko talia w wersji mini. Już dwie poprzednie, jeżeli trafiliście jako trzeci filmik, są tutaj w prezentacji właśnie Anioł Światła i Myśl Pozytywnie. Zatem jeśli nie widzieliście, to zapraszam. I wersja mini. Pudełeczko a wyciągamy. Jest ono tutaj powlekane. Wyciągając karty, jak one nam się prezentują. Brzegi są białe.
A mamy tutaj dwie karty, tak zwane informacje, wyrocznie boskiej obfitości. A takie nazwijmy to informacje, czyli tytuł oryginalny, kto tłumaczył, redakcja, korekta, etc. A tutaj mamy, drodzy przyjaciele, talia wyroczni boskiej obfitości jest zaproszeniem do nauki, jak stać się łącznikiem dla tego, co chce się wydarzyć. I dalsza informacja również dla zainteresowanych będzie, dla tych, którzy zdecydują się na ewentualny zakup tej talii. No i mamy tutaj karty. Karty są dosyć grube, są powlekane, czyli nie są matowe. Rewers prezentuje się w ten oto sposób. No i pokażę Wam karta po karcie, jak one wyglądają i czy skradły Wasze serca, a czy też to, co one chcą Wam przekazać, jest w zgodzie dla Was. Warto być do końca, ze względu na to, że na samym końcu filmiku postaram się wyciągnąć dla Was przesłanie, informację od kart, czyli pick a card, wybierz kartę i sprawdź. Zatem pierwsza karta jest tutaj zmiana, kolejna akceptacja, przebudzenie, przyzwolenie, przyjaźń, odwaga, pogłębianie, złudzenia, dystans, boska obfitość, boski strumień, boska miłość, poświęcenie, sakrum, miłość własna, znaki, poddanie się, prawdziwa ofiara, zaufanie, Tu mamy też kartę początkową. Oczyszczenie, wartość, Twoja ścieżka, boskie źródło, łatwość, energetyczne odblokowanie, rozległość, nadzwyczajność, wiara, strumień, wolność, wdzięczność, żal, uziemienie. Bardzo kolorowe są te ilustracje. Przewodnictwo, pokora, indywidualność, wewnętrzne dziecko, wewnętrzna moc, intuicja, poproś o pomoc, karma, odpuszczenie, wyzwolenie, bezkres, strata, miłość, nie dualizm, nieprawdopodobna otwartość, przyjmowanie, przeformułowanie, właściwe działanie i w tej chwili. Zatem tak oto prezentują się karty. Teraz, w tym momencie będę wyciągała dla Was kartę. Jeżeli macie ochotę wziąć udział w wyborze dla Ciebie informacji, które karty chcą Ci przekazać, to pomyśl o wibracji od 1 do 3. 1, 2 lub 3. I tu jest pierwsza, druga sama wyskoczyła i trzecia. Wybiorę również z Wami, wybieram sobie trójeczkę. A Wy, jeśli potrzebujecie czasu, zatrzymajcie film. Karta numer 1 to wiara. W cudowny i zdumiewający sposób zawsze mam to, czego potrzebuję. Miłość otwiera mnie na otrzymanie czegoś, co wkracza poza wyobraźnię. To jest wiadomość dla Ciebie.
Karta numer 2. Wewnętrzna moc. Daj mi odwagę i moc do zrobienia tego, co należy zrobić. To jest wiadomość dla Ciebie. I karta numer 3 to wyzwolenie. Wątpliwości i obawy wciąż się pojawiają. Już nie musisz wierzyć, że to Ty jesteś problemem. To jest wiadomość dla Ciebie. Zatem tak karty tutaj mogą dla Was pracować. Możecie z nich właśnie również między innymi tak korzystać z wyborem, a bądź na przykład każdego dnia, gdy potrzebujecie wskazówki, podpowiedzi, tasując, wybierając sobie kartę na dany dzień, na dany moment. Moi drodzy, jeżeli filmik Wam się podobał, proszę o łapkę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z filmikami, które się tutaj na kanale pojawiają, to zachęcam do subskrybowania, polubienia, a także kliknięcia w dzwoneczek. Ja na ten moment bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia już całkiem niedługo.